Witam Państwa, jestem Piro, a wraz ze mną dzisiaj jest Paulina.
Hejo!
A to prezentacja zestawu pięciu figurek Cutie Mark Crew z drugiej serii. Jest to zestaw Party Performers. A więc zestaw ten jest zapakowany w taki oto blister i mamy tutaj cztery kucyki, które są od razu wiadome i jedną niespodziankę. Na pewno nikt się tutaj nie spodziewa D J Pon Free.
Cii, nie spoileruj.
Więc tak się prezentuje ten blister od przodu. Tak to wygląda od tyłu. Generalnie były dostępne dwa blistry i kupiliśmy ten zestaw w Auchan w cenie około czterdziestu siedmiu złotych. Był też tam ten drugi, tylko no, kto by chciał Equestria Girls, więc wzięliśmy ten z Lyrą i Pinkie Pie. Więc tak się to prezentuje. A teraz weźmy się za jego rozpakowanie.
A więc po otwarciu zestaw przedstawia się następująco. Mamy tutaj jeszcze taką karteczkę, która była z przodu. No i oczywiście ulotkę, może sobie ją obejrzyjmy. A, jeszcze tutaj ostrzeżenia. Mam nadzieję, że nie będzie spoilerów, tak jak w tych małych trumnach z kucykami.
Wiecie, spoilery były w małych trumnach.
No, że jak wyciągnąłeś to, to już wiedziałeś, co jest w środku.
A, no tak.
O, mamy tutaj pokazane wszystkie kucyki, które można w tej serii, tak? Znaleźć.
No tak, bo to jest chyba druga seria, zresztą mamy tutaj napisane wyżej, że jest to druga seria. I co ciekawe, są już wszędzie w Polsce dostępne te dwa zestawy, a nigdzie nie ma tych właśnie takich trumien niespodzianek, wszędzie nadal z pierwszej serii. A szkoda, bo fajne kucyki są w tej drugiej.
No, pierwsze trzy są brokatowe, Rarity, Pinkie Pie i Trixie.
Hmm?
Ale w ogóle księżniczka Luna wygląda ekstra.
Mamy Bonbon, co też jest super. Chyba Starlight też nie było w pierwszej serii, chociaż nie jestem pewien.
Tak, tak, też nie było.
Na pewno Bonbon nie było, więc fajne są kucyki. Chętnie bym...
No i D J Pon trzy.
No, chętnie bym pootwierał jakieś te tak zwane trumny, no ale nie da się ich w Polsce na razie kupić. Coś tam jeszcze mamy na ulotce z drugiej strony? No tylko te dwa zestawy i tutaj już nam spoilerów nie robią. Powyciągajmy teraz te kucyki z tego plastiku.
No więc zacznijmy od obejrzenia naszego kucyka niespodzianki. Więc jest on w takim e, miętowej folice, której nie trzeba już w żaden sposób rozcinać. I w środku mamy
Hiszpańską inkwizycję. Nikt by się tutaj nie spodziewał D J Pon Free.
dokładnie e, w formie ku- brudnego kucyka.
U, brudno od kleju.
Już ją umyłam. E, no i mamy tutaj z nią w zestawie bębenki.
Oczywiście takie jak w pierwszej serii są to takie, jakby to powiedzieć, koszyczki, w których można trzymać te kucyki.
Cóż, no kucyk jest naprawdę ładnie wy- wykonany. Cutie Mark ma tylko z jednej strony, ale to już chyba norma.
No, poza... Pomijając to, że była brudna, to wygląda naprawdę nieźle.
No jest ładniutka, mi się bardzo podoba. Tu ma jakiś e, od formy taki uszczerbek.
Mm.
No ale to niestety nie da się tego uniknąć.
No tak jest. No cóż, skoro już mamy za sobą D J Ponfree, której nikt się nie spodziewał, to obejrzyjmy resztę kucyków. Więc mamy figurkę Lyry, którą przyznam, że bardzo chciałem mieć. Oczywiście Cutie Mark tylko po jednej stronie. I cóż, Lyra również wygląda bardzo uroczo. Niestety też nie jest perfekcyjna. Ma tutaj, nie wiem czy to jest ślad po formie, czy po prostu taka skaza. Ale i tak wygląda naprawdę super. I do Lyry mamy dołączone pianino. W sumie ciekawe, czemu pianino, czemu na przykład nie zrobili jakiejś właśnie, e, tej harfy.
Harfy.
No ale powiedzmy okej, no niech będzie pianino. Oczywiście kucyki można tutaj standardowo wsadzać,
No, nie wszystkie można standardowo wsadzać, bo niestety z pięciu y, mamy jedną syrenkę, którą jest niestety Pinkie Pie. I no ona tak średnio. A nie, jednak włazi. O, uciekła.
ale wypada.
Ale tak pod kątem tutaj musi stać. Choć w sumie ten tamburyn jest od każdej strony taki sam, to w sumie bez różnicy chyba.
Hmm.
No ale w ogóle dla mnie to jest dziwne, że dali pięć kucyków normalnych i cztery normalne i jedną syrenkę.
Czte-, cztery normalne. Hmm.
No ale cóż, no trudno.
Ma ona w ogóle Cutie Mark?
Więc, yy, no tak, na płetwie.
Jest na, na płetwie.
I też tylko po jednej stronie.
Hmm.
No cóż, jest ona urocza, no ale myślę, że mimo wszystko bardziej bym się cieszyła, jakby to była zwykła Pinkie. W ogóle one wszystkie mają jakieś tutaj takie dziurki od spodu. Może to jest do jakichś większych zestawów, żeby wczepić?
No tak zapewne jest, można je pewnie gdzieś podłączać.
Podłączę.
Zobaczmy teraz, jak wygląda Rarity. A ona się prezentuje w następujący sposób. No standardowo Cutie Mark tylko po jednej stronie. Też wygląda naprawdę bardzo fajnie. Ona ma jako instrument, znaczy instrument koszyczek. Ciężko mi powiedzieć, co to jest. Kontrabas, skrzypce, gitarę.
Chyba kontrabas, bo ma taki cypelek.
A, do postawienia. Tak może być, więc najprawdopodobniej jest to kontrabas, tylko jest jakiś taki trochę krzywy. Można ją tu wsadzić, albo nie można. Być może dlatego jest krzywy.
I cóż, jeżeli chodzi o tajemnicę tych dziurek od spodu, to przy kucykach z pierwszej serii miały one takie podstawki serduszka, więc tego typu podstawki można wczepiać. Tylko co ciekawe, tutaj w tym zestawie kucyki tych podstawek nie dostały, więc ciekawe, czy w tych takich blind bagach dostają, czy może w drugiej serii z tego zrezygnowali. No tak czy siak dziurki pozostały.
No i cóż, przejdźmy już może do ostatniego kucyka. Jedynego Pegaza w tym zestawie, który niestety jest Rainbow Dash. No i cóż mogę tu powiedzieć? Jej grzywa ma sześć kolorów, ale czy to wygląda tak jak w serialu? No nie powiedziałabym. Po jednej stronie ma tylko fiolet i pomarańcz z żółtym, co też nie jest najładniej pomalowane tutaj. No ale od tej strony nie prezentuje się najgorzej. Też jest całkiem urocza. Zacznijmy od tego, że w ogóle te kucyki są urocze.
Dokładnie.
No i ogon ma <laughs> tylko czerwono-zielony, więc tutaj już się nie postarali. Ale niestety Rainbow Dash cierpi na to we wszystkich zabawkach, że po prostu nie ma wszystkich kolorów. I cóż, no ma takie malutki cutie mark i malutkie skrzydełka.
A jak tam się kolory w Cutie Marku prezentują?
No słuchaj, jakieś rozjechane trochę.
No trochę rozjechane, ale ogólnie kolorów nie po ten, nie poskąpili.
No nie, na cutie mark akurat nie, ale ma urocze skrzydełka. No i yy, jej ten podstawka to trąbka. O.
No więc cóż, podsumowując, jak za niecałe pięćdziesiąt złotych, według mnie naprawdę fajny zestaw, wychodzi mniej niż dziesięć złotych za figurkę, więc jest to naprawdę niezła cena jak za nie. Dodatkowo wiemy, jakie figurki dostajemy, więc jeżeli decydujemy się na ten zestaw, to na pewno się akurat z tych figurek będziemy cieszyć, tak jak ja z Lajry.
Albo jaspinki.
Więc jak za taką cenę myślę, że zdecydowanie mogę ten zestaw polecić.
No, myślę, że tutaj największą zaletą tych kucyków jest to, że one są po prostu urocze.
Jak najbardziej się z tym zgadzam. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.
Pa, pa!